Hej, cześć. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu 20 bez filtra. Ja mam na imię Zuzia i bardzo, bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj ze mną jesteście. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o oszczędzaniu, ponieważ według mnie jest to dosyć ważny temat, który może nie jest tak poruszany wśród studentów, no bo wiecie, imprezy i tam życie studenckie i tak dalej. A tak naprawdę, czy my wiemy, co tak naprawdę robimy z naszymi pieniędzmi? Także zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka. Według mnie oszczędzanie jest bardzo ważne, ale nie uważam, że jest łatwe na początku, ponieważ jest tyle reklam i to ma na nas taki wpływ, że na przykład, nie wiem, no, mówiłam już to w którymś z poprzednich odcinków, że jesteśmy bardzo przebodźcowani w tych czasach, no ale na przykład, nie wiem, idźcie sobie w galerii i tam widzicie, że tam są przeceny na bluzki, albo tam są przeceny na bielizny i od razu sobie myślicie, muszę to mieć, muszę mieć teraz, albo na przykład jesteście w markecie i o, jest przecena na to, albo na tamto. I wiecie co, nie zawsze te przeceny są tak naprawdę takimi dobrymi dealami i właśnie dzisiaj chciałabym z wami o tym porozmawiać, jak tak naprawdę realnie zacząć oszczędzać pieniądze, a nie robić to tak impulsywnie, a potem się okazuje, że jednak to nie wyszło nam na dobre. A więc tak, pierwszym takim sposobem dla mnie jest kupowanie sobie czegoś, ale jak skończy się ta poprzednia rzecz. I tu głównie chodzi dla mnie przynajmniej o na przykład kosmetyki, albo rzeczy do higieny, albo rzeczy do sprzątania. No bo na przykład jest dużo reklam z nowymi kosmetykami i oczywiście, że ja bym chciała je wszystkie mieć. Ale czy ja tak naprawdę ich potrzebuję? Na przykład ostatnio tak zauważyłam, że chciałam sobie od razu kupić nowy podkład, bo zobaczyłam, że jest tam super, że się tam wpasowuje w moje, no jakby, że on się jakoś tam blenduje dobrze. No nieważne, nie każdy chce o tym teraz słuchać, ważne jakby przesłanie tego. I mówię, dobra, idę i kupię, bo mi się kiedyś przyda. Ale potem tak sobie pomyślałam, czy on naprawdę jest mi teraz potrzebny? Jakby mam 3 inne podkłady, jeszcze ich nie zużyłam i po co mi kupować czwarty, otwierać i to potem i tak się może popsuć, a może się okaże, że on wtedy nie był taki fajny. Nie lepiej jakby to przeczekać, przemyśleć? No i właśnie tak zrobiłam i nie kupiłam tego podkładu i uważam to za taki mój mały sukces, bo uświadomiłam sobie dzięki temu, że czasami ja kupuję zbyt impulsywnie rzeczy, bo ktoś powiedział, że są dobre, a tak naprawdę ja ich w tym momencie nie potrzebowałam. Kolejnym sposobem są promocje, bo jak mówiłam, że one nie zawsze są dobre, to czasami zdarzają się takie deale, które naprawdę nam się opłacają. No bo na przykład pomyślmy o takich rzeczach, które, nie wiem, codziennie na przykład pijemy. Ja na przykład codziennie piję, nie wiem, tak 3-4 herbaty, bo kocham pić herbaty. I jak pojawia się na przykład deal, o którym mi <laughs> ostatnio powiedziała moja koleżanka, że w którymś tam ze sklepów był deal, że tam jedna ta paczka herbaty plus jedna i płacisz za jedną, no to to uważam za dobre, bo ja wiem, że to zużyję, że jakby to na pewno zużyję, bo ja to cały czas codziennie piję, tak? I chciałabym, żebyście pomyśleli o tym, czy zwracacie uwagę tak naprawdę na te promocje. Bo na przykład pomyślcie sobie tak, czego najwięcej jecie w tygodniu? Ja mieszkam z moim chłopakiem i on bardzo lubi dania z kurczakiem. I jakby kupowanie tego kurczaka jest trochę taką tradycją co tydzień, jakby zawsze jest na naszej liście zakupów. I jak na przykład czasami wchodzę do sklepu i widzę, że jest promocja tego kurczaka, to sobie myślę, kurde, jakby wiem, że to zjemy kiedyś, tak? Bo mimo wszystko on je prawie non stop. Więc mogę wtedy to kupić i zamrozić na przykład. I to się nie zmarnuje, a jednak zaoszczędzę pieniądze, bo za tydzień nie będę kupowała znowu tego samego, tylko kupiłam taniej tydzień wcześniej, więc jakby tydzień dostałam kurczaka za darmo. Jakby wiem, że to tak nie działa, ale no <laughs> jakby tak to tłumaczę. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. No i właśnie mrożenie to jest bardzo dobra sprawa na oszczędzanie pieniędzy, bo na przykład kupicie jakiś produkt i potrzebne wam w tym tygodniu do dania, nie wiem, na przykład 100 gram pasaty pomidorowej, a co z resztą 300 gram, zazwyczaj są takie w butelce, a no właśnie, można to zamrozić i jak będziecie, nie wiem, robić za 2 tygodnie pizzę czy coś, to nie musicie od nowa kupować, bo tamtą trzeba było wyrzucić, bo się popsuła, tylko możecie sobie użyć tej zamrożonej, jakby rozmrozić ją i jest git, prawda? Więc to jest dla mnie takie oszczędzanie <laughs> prawdziwe. No i mrożenie posiłków według mnie też jest dobre, bo czasami mamy tak, że nie mam czasu gotować obiadu, a na przykład nie mam nic w lodówce, no, nie wiem, załóżmy wracamy od moich rodziców albo z jakiegoś wyjazdu i to jest tak bardzo szybkie, bo na przykład wracamy w niedzielę i sklepy są zamknięte, a nas nie było parę dni i nie mieliśmy jak zrobić zakupów tych naszych tygodniowych, co robimy zawsze, to zawsze mam w zamrażarce coś do zjedzenia, takie gotowe po prostu danie i wtedy nie wydaję na jakieś tam fast foody albo zamawianie innego jedzenia. Jakby oczywiście to nie jest złe i czasami to robimy po prostu, ale jak tak na szybko czegoś potrzebuję, to albo moja <laughs> mama dała mi mnóstwo jedzenia do zamrożenia, albo po prostu jak gotuję zupy czy jakieś inne dania, które wiem, że mogę zamrozić, to to mrożę i potem od razu jakby oszczędziłam też czas przede wszystkim, no i też pieniądze, bo nie wydałam na jakieś tam gotowe jedzenie z restauracji, tylko użyłam swojego, które kiedyś gotowałam. I moim kolejnym takim tipem na oszczędzanie to jest planer budżetowy i sprawdzanie miesięcznych wydatków. Dostałam taki planer, taki on jest taki inny niż te takie papierowe, bo to jest jakby taka teczuszka i tam macie takie małe folijki i w tych folijkach jakby wkładacie pieniądze, jakby gotówkę i zaznaczacie, do czego jest ta dana folijka. <laughs> Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale Mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi. I to też jest fajne, bo łatwo jest oszczędzać dzięki temu pieniądze, bo na przykład, nie wiem, mam jakiś cel, że nie wiem, chcę wyjechać gdzieś, to tam odkładam te pieniądze i jakby dzięki temu wiem, ile już oszczędziłam, ile więcej potrzebuję, albo jakby kiedy mniej więcej wyjadę, bo na przykład wtedy zbiorę te pieniądze, więc mogę kupić bilety czy coś. I sprawdzanie miesięcznych wydatków to jest coś, co zaczęłam robić niedawno. Ale na przykład jakby w moim banku, mój bank dzieli moje wydatki na kategorie, tak samoistnie. I dzięki temu zobaczyłam, ile wydaję na co, bo on tam dzieli na żywność, na artykuły tam gospodarstwa domowego, na wyjścia, na imprezy, na restauracje. I właśnie dzięki temu sprawdzeniu to mi uświadomiło, na co wydaję najwięcej pieniędzy, a niekoniecznie o tym jakby, niekoniecznie sobie z tego zdawałam sprawę. I mogę wtedy zaplanować na przyszły miesiąc, że nie wiem, na przykład tam daję sobie, załóżmy, nie wiem, 300 zł, że tam będę wydawać tylko 300 zł w przyszłym miesiącu i sprawdzam, czy to dla mnie działa, czy daję radę, czy na przykład na to wydaję, ale wtedy wydaję mniej na coś innego i mogę to jakoś zbalansować. Więc to jest dla mnie, według mnie bardzo dobry sposób. No i też sposób, który pomaga oszczędzać na takim właśnie jedzeniu na wynos, to jest zabieranie lunchu ze sobą. Bo u mnie na studiach jest taki bar i uwielbiam panią z tego baru i często sobie rozmawiamy. I ona ma tam jedzenie w przystępnych cenach, ale ja po prostu nie zawsze chcę jeść takie fast foodowe rzeczy i zabieranie lunchu ze sobą to też jest jakby dbam o swoje zdrowie wtedy, dbam o mój budżet, no bo czasami wiadomo, zjem coś tam w barze albo nie wiem, z dziewczynami mamy przerwę w zajęciach i po prostu idziemy wspólnie zjeść obiad, ale jakby skoro mam już plan i wiem mniej więcej, kiedy chcę iść zjeść ten obiad z dziewczynami, bo widzę, kiedy mamy taką większą lukę, a kiedy po prostu nie mam na to czasu i jakby posiadanie luncha ze sobą, bo wiecie, wydział jest duży i czasami jak mam zajęcia na trzecim piętrze i zejść na sam dół i czekać jeszcze na to, jak jest kolejka, bo czasami się takie tłumy, każdy ma przerwę, bo to różnie u nas są przerwy i czasami każdy ma przerwę w tym samym czasie, to nie opłaca mi się i jak już to wiem, to wiem, kiedy mogę sobie zaplanować lunch i pomaga mi to właśnie oszczędzać też pieniążki na tym, no pieniądze w ten sposób. Także tak, to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że on wam troszkę pomógł. Troszkę rozjaśnił sytuację, że nie trzeba być bardzo restrykcyjnym w tym oszczędzaniu, ale takie codzienne nawyki mogą nam pomóc w zaoszczędzeniu troszkę pieniędzy albo na przykład o składaniu ich na dany cel. Za co jestem wdzięczna w tym tygodniu? Za możliwość dzielenia się z wami moimi pomysłami, bo bardzo to doceniam, że nagrywam ten podcast. Sprawia mi to bardzo dużo frajdy i uwielbiam dzielić się moimi pomysłami z innymi, bo może dzięki temu ktoś się czymś zainspiruje albo odmieni jakiś nawyk w swoim życiu i znajdzie coś w tym podcaście, co do niego przemówiło i dzięki temu zmieni swoje życie na lepsze. A co lubię w tym tygodniu?
<laughs> Kocham herbatę miętową i ja ją zawsze lubiłam, ale po prostu wiecie, jak to jest? Jak pijecie coś cały czas i potem macie taką przerwę, długą przerwę i nagle odkrywacie to na nowo, to po prostu jest jak jakieś, nie wiem, jak coś zupełnie nowego, więc tak, to jest herbata miętowa, którą właśnie niedawno wypiłam jeden kubek i od tej pory piję codziennie tak dwa. <laughs> No więc tak, to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama. Macie go w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!